To jest alternatywa dla zabiegów medycyny estetycznej. A mowa tutaj właśnie o tym produkcie od marki Mokosh. Jeżeli masz skórę dojrzałą lub chciałbyś poprawić jej wygląd, to koniecznie oglądaj dalej ten filmik.
Pierwszy etap to multikwasowy peeling, który mocno pobudzi Waszą skórę. Możecie po jego nałożeniu czuć takie lekkie mrowienie czy nawet pieczenie, ale spokojnie, jest to zupełnie normalna reakcja skóry. Zaczyna ono wtedy pracować i uruchamiać swoje procesy naprawcze. Etap drugi to łagodzący neutralizator, który ma za zadanie przywrócić równowagę pH i zamyka on działanie peelingu, więc zmniejszy te mrowiąco piekące efekty z wcześniejszego etapu. I na koniec mój faworyt, etap trzeci, serum z mikroigłami. Ja jak je nakładam, czuję takie delikatne ukucia, jakby mini igiełki lekko zaczęły szczypać mnie w skórę. I w sumie tak właśnie jest, bo w środku są mikroskopijne igiełki, które tworzą takie mikrokanaliki, dzięki czemu składniki aktywne wchodzą głębiej w naszą skórę i działają o wiele mocniej i skuteczniej.
Daj znać w komentarzu, czy chcesz zobaczyć efekty po kilku tygodniach stosowania.